Tak, jak tutaj widać, prąd jest, <laughs> już jakieś grafiki się pojawiają. No nie było kilka godzin temu prądu, ale wszystko już wróciło do normy, także co tu się dzieje? No to są właściwie wszystkie próby dźwiękowe i tak dalej, już mam za sobą, to jest właściwie dopinamy wszystko na ostatni guzik, za chwilę jest otwarcie bram i wszyscy ludzie będą mogli wchodzić.
Global Gathering 2011! Jedziemy! Chojnice witają! Najlepsza ekipa Pomorza, jedziemy!
3 tygodnie przygotowań, marketingu, dobrze zrobionej roboty. Do tego wszystkiego dochodzi dzisiaj fantastyczna pogoda i liczymy, że będzie to rekord na globalu ilość osób. Nie chcę mówić ile, jest godzina 20, jest sporo ludzi, 7 scen, więc czekamy na jeszcze.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj, tak? Przyszliśmy sprawdzić, no i się okaże, no. Miejmy nadzieję, się pobawić.
Się pobawić, tak. Będzie Richie Hawtin, będzie Marco Belli. Jest
Właśnie, dla kogo przyszliście? Kto według was jest główną gwiazdą imprezy?
Na Moguaia i Richie Hawtina.
Ja jestem przy okazji, jestem ze Szczecina i powiem szczerze, bardzo dobrze się zapowiada i będzie fajnie.
Jestem tu pierwszy raz i przyszłam za namową koleżanek i muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona i na każde takie występy będę jeździła, na pewno.
Pozdrawiam wszystkich po drugiej stronie ekranu.
Yeah, I'm into the crowd. I think they appreciate the music and they appreciate what we do. So, hey, big ups for the Polish crowd. <laughs>
Yeah. We had a really good time. We were warming up a little bit in the beginning. There were not so many people, and little by little the sun went down. People started coming and we were getting some energy. Really nice, really nice.
I think every country, even every city, is a little bit different. I'm from Holland, he's from the United States. And even in Holland, when I only go 50 kilometers to another city, the vibe is already different. When I go to Spain or Germany or Portugal or wherever, it's always different. So yes, here it's different. I couldn't say how, but I could feel that people really still like trance and those kind of things. You can hear that now. So I try to adapt a little bit to that and give them a little bit of what they wanted. But I have to say it was a very enthusiastic, very nice crowd, because even at the beginning when we were still playing very funky, and the DJ before us, really nice guy, was really putting a nice set. And people were also into that. So I think it's a nice crowd.
Yes, I would agree, 100%. But yeah, I played, I performed a lot, maybe a few more times in eastern parts of Europe, and I find it a big difference between the western side and the east side. The east side seems to appreciate the music, or at least they show their enthusiasm more. They get more into it. You can get them raising their hands, clapping their hands, and making the noise, and so on, so on, so on. And I really like that. So I like coming over on this side. It's all good. <laughs>
Have you got a special ritual, the special way you, special things you do before your show?
No, not really. Just drink. <laughs> Just drink.
Okay, have you been in Poland before?
Yeah, I've been to Lodz and Warsaw twice.
And how can you, I don't know, what can you say about Polish crowd? How it's different from, for example, crowd in Spain, in Great Britain?
They're mad, very mad. And they like to drink loads of vodka.
Mega artysta z Wielkiej Brytanii, z Liverpoolu, Esquire, który produkuje mega house, disco vocal house. Niestety zostało to zepsute przez nagłośnienie, zobaczcie, jest zbyt mało ludzi. Prośba do organizatora, troszeczkę ciszej, troszeczkę lepsze nagłośnienie i byłoby ok.
Ciężko jest tak porównać, bo każda impreza jest całkiem inna, ale to, co tu się dzieje, to, co tam się działo, to jest nie do opisania. Ta atmosfera, ten klimat, to za każdym razem jest inaczej i za każdym razem jest tak samo fajnie.
Okazało się, że gram jako pierwszy, spodziewałem się, że będzie bardzo mało osób, ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, że grałem o godzinie 17, pół godziny po rozpoczęciu całej imprezy, a ludzie dopisali. Miałem pełen parkiet, z tego się cieszę, że już o takich wczesnych porach ludzie przychodzą na takie eventy jak właśnie Global Gathering.
Hi, I am Esquire, and make sure you watch Pomorska TV.